Pieśń druga. Jan Kochanowski. Serce roście, patrząc na te czasy. Mało przedtem gołe były lasy. Śnieg na ziemi wyższej łokcia leżał, a po rzekach wóz najcięższy zbieżał. Teraz drzewa liście na się wzięły, polne łąki pięknie zakwitnęły. Lody zeszły, a po czystej wodzie idą statki i ciosane łodzie. Teraz prawie świat się wszystek śmieje. Zboża wstały, wiatr zachodni wieje. Ptacy sobie gniazda omyślają, a przede dniem śpiewać poczynają. Ale to grunt wesela prawego, kiedy człowiek sumienia całego ani czuje w sercu żadnej wady. Przecz by się miał wstydać swojej rady. Temu wina nie trzeba przylewać, ani grać na lutni, ani śpiewać. Będzie wesół, byś chciał i o wodzie, bo się czuje prawie na swobodzie. Ale kogo gryzie mól zakryty, nie idzie mu w smak obiad obfity. Żadna go pieśń, żadny głos nie ruszy. Wszystko idzie na wiatr, mimo uszy. Dobra myśl, której nie przywabi, choć kto ściany drogo ujedwabi. Nie gardź moim chłodnikiem chruścianym, a bądź ze mną z trzeźwym i z pijanym.